Każdy z nas jest uczestnikiem ruchu drogowego. Kierowcy, rowerzyści, a nawet piesi o ruchu drogowym powinni wiedzieć na tyle dużo, żeby swoim zachowaniem na drodze nikomu, również sobie, nie wyrządzić krzywdy.
Trzeba uważać na samochody.
Grzecznie, nie wariować, nie grać w piłkę.
Uważam na światła, policję.
Na czerwonym trzeba stać, na zielonym trzeba iść.
Proste? Niby proste, ale statystyki policyjne rysują zupełnie inny obraz tak polskich dróg, jak i znajomości przepisów.
Przypomnijmy sobie, jak jeździć, co robić, żeby było na naszych drogach bezpieczniej, bo miasto średniej wielkości co roku znika z mapy naszego kraju.
Stosowanie się do przepisów ruchu drogowego, do znaków, do sygnalizacji świetlnej. To podstawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym, szczególnie teraz, kiedy w naszym mieście tak wiele objazdów i remontów.
W pewnym momencie mieliśmy drogę bezpieczeństwa, a mamy znak ustąp. Dlatego też przestrzegamy kierowców, że przed wszelkimi zmianami organizacji ruchu, żeby jednak patrzyli na znaki.
Pieszy jest też użytkownikiem drogi, ale tu apel do pieszych, że jeśli odbierają telefon komórkowy, to nie mogą wchodzić bezkrytycznie na przejście, bo samochód nie zatrzyma się w miejscu.
W zeszłym roku na polskich drogach zginęło 3600 osób. Część z nich z pewnością udałoby się uratować, gdyby udzielono im fachowej pomocy. W jaki sposób pomagać, pokazywano dziś na placu Mickiewicza.
W takim mieście jak Poznań karetka pogotowia przyjedzie w znakomitym czasie 8 minut 12 sekund. To jest naprawdę znakomity wynik, ale przy zatrzymaniu krążenia, zatrzymaniu oddechu mamy czasu tylko 4 do 4,5 minuty. Proszę zobaczyć, skrzyżowane ręce, pokazanie właśnie, że tu jest potrzebna pomoc.
Dzień dobry.
Co się stało, panowie?
Pan kierowca wjechał w przystanek autobusowy.
Ile osób rannych mamy?
Trzy osoby są ranne, w tym jedna ciężko i jeden pan tutaj jest tylko w szoku i sam kierowca jest w szoku.
Świadków jakichś mamy tutaj zdarzenia?
Niestety nie mamy, my jak najechaliśmy, już było po zdarzeniu, także chcieliśmy udzielać pierwszej pomocy i wezwaliśmy wszystkie służby.
Proszę zobaczyć, funkcjonariusze straży zabezpieczyli prawidłowo miejsce, włączone sygnały świetlne. Inni użytkownicy drogi wiedzą, że tu się coś stało, są bezpieczni. Ułożone pachołki. Pamiętajmy, że trójkąty mamy nie tylko w swoim samochodzie, ale w samochodzie poszkodowanego.
Co się wydarzyło, niech nam pan powie?
Nie wiem, co się wydarzyło. Był tylko huk. Wyszedłem i leży przed samochodem z rozwaloną łbem.
Ratownik drogowy w tej chwili przekazuje informację pani doktor o stanie poszkodowanych. To nie znaczy, że ratownik ma załatwić wszystko, ma być mądrzejszy od lekarza, ma tylko wspomóc, powiedzieć, co zrobili, co potrzeba. I dlatego w dzisiejszym pokazie stoi krwiobus, gdzie niektórzy ludzie oddają krew. Krew jest nieocenionym darem ratującym życie. A więc proszę Państwa, proszę zobaczyć, jest kilku poszkodowanych.
Odpowiednia prędkość i ograniczone zaufanie do innych użytkowników drogi to niewiele, a jednak często takie działania mogą ocalić nasze zdrowie i życie.
Jeździć przede wszystkim wyraźnie. Jeśli hamuję, dajmy wcześniej informację. Jeśli skręcam, to migacz nie służy do zasygnalizowania, że już skręciłem, tylko że chcę skręcać.
Każdy happening, każdy jakiś pokaz Festyn, który mówi o wypadkach, o skutkach wypadków, na pewno w jakiś sposób dociera do pieszego, do kierującego.
Szósty dzień maja to Europejski Dzień Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Jak wskazują statystyki, z roku na rok na polskich drogach wypadków jest coraz mniej. Być może liczba ta byłaby jeszcze mniejsza, gdybyśmy o bezpieczeństwie pamiętali codziennie, nie tylko od święta.